Czerwona strefa na moście. Jak ładnie.
M G trzy biorę. A co?
O kurwa. Grubo. Zmień se tam tryb strzelania na ten.
A, no, bo jestem.
Tu pojebany.
Czekaj. sześćset sześćdziesiąt, dziewięćset dziewięćdziesiąt.
I dziewięćset dziewięćdziesiąt.
A on wtedy mocniej kopia, nie? Ta.
Chuj mocniej kopie.
Przetestuję.
A on budzi respekt.
Dla takiego łaza, nie?
O.
Czekaj, testuję. O kurde, ty!
Chłopie, to wcale
Jest różnica.
nie jest, chłopie.
Ale kulki jakoś specjalnie tak ten nie latają. Ale w prędkości jest, nie?
Z mojej perspektywy, jakbyś to usłyszał z takiej odległości, nie? Ja się czuję jak na wojnie.
Mokre majty. <laughs> Jeszcze chłopie jakby magazynek wymyślili do tej broni.
O. To stoi mój.
Nie no, nie jest źle ten recoil. Nie jest zły. O, co ja robię, ale jestem idiota.
No, tylko sto trzydzieści kulek. No bo teraz smoki jakieś, kurwa. Dobra, to przebijam opony. Jadą mostem! Chodź tu, ratuj.
Co ty gadasz?
No.
Jak jesteś solo, to nad, <laughs> nad nie oddychaj.
Ale zatrzymali się, bo ułaza zobaczyli.
Przed mostem, tak?
Już są u mnie.
U ciebie?
Full skład, no u mnie, full skład.
Where?
No pod moim domkiem.
Oh fuck. Wiedzą o tobie?
Nie wiem. Ciekawe, czy ja mogę... Nie mogę raczej.
Ilu ich jest?
No full skład słyszę.
Jeden jest na stacji. Ja mam C cztery. Ale ja tylko jednego widzę, gdzie ten full squad. Na stacji jest dalej.
Zero ma na żółtym.
Ktoś go zabił, ej. To inni.
Last one.
Ten jeden miał zero. Nice.
Nara.
Te, ten co robi.
Było. Marek, naucz się grać.
<laughs> Teraz będzie Dimo nauczy się grać, spokojnie.
Chłop miał cztery kulki jeszcze. Jaki cwer.
Daj mi siódemkę.
O, miał.
Zej, znowu nic nie zrobiłem.
Ale oni muszą być wkurwieni.
Oj tak. No jeden magazynek ty. Jeden magazynek i nie ma łaza.
Ten jeden, jeden chłopie biegał w kasku jedynce, bez żadnych skinów.
Jadą? To ile fragów?
Trzy. No to jednego zrobiłeś, nie? I ja pierdolę, jak to chodzi, nie? Prime jakiś chyba znowu.
Oj tak. Nie zlutowałem ich, kurde. Nie mam nic.
Nie, nic nie mieli. Tak. To chłopiec chyba, nie, bot.
To już nic nie ma to w sumie.
Kurwa, ale takie podjazdy to są...
Daj mi tam.
No może...
Uuu, tu Miki dwa.
A, nie chcę. To... A, zabrałeś, dobra.
To ja mogę ci oddać ten D M R. Bo mi, bo mi drugi pasuje też.
Nie, nie, spoko, tak. Nie, spoko. Mi chodziło bardziej o tego najdzika.
Mam nadzieję, że mam, mam nadzieję, że nie zginę od tej krowy. Pierwszy raz tym gram.
Nie.
Znaczy nie pierwszy, ale żeby jako main brońka.
No się położysz, chłopie, na tym i...
Dajcie jakieś domki jeszcze. Bo na ten drop. Widać go?
Widać na wprost jest.
A no. A, ja zamianę szybką.
Dobra, on się nie pali się jeszcze.
I koniec gry.
No i...
A co oni się dodali do P U B G jakieś z tego, z workshopa, jakieś zmiany? Bo nie, nie chciało mi się tego rozwiązywać.
No nawet nie wiem, nie patrzyłem.
No kurde. No to lutuj, bo zasługujesz na to.
Nawet nie patrzyłem.
Jak nikt inny.
No już.
E, można z- zaczekać tutaj.
No można.
A co było? Siódemka jakaś została?
O, nie, famas.
Nie.
O.
Naprawdę nie rozumiem tych ludzi, co dali tą broń.
Nie no, grają tym.
Ohydna jest ta broń.
Aha. Waliłem chłopie czterdzieści kulek, a tu mi mówi, że za mało miejsca, nie?
What? No.
Na nejdzika. Tutaj trzeba zadbać o zapas nejdów. Cztery nejdy.
dziesięć typa.
Cztery nejdy. Cztery smoki. No i ty. Tak, stajesz. Pa to. Stajesz. Stajesz tak? Tak. V. Dziękuję.
Czekaj, potestuję ten recoil.
Daszek.
Nie, bo nie mam kulek.
O dziwo nie ma nikogo na samej górze, tam kurwa ten. Tak samo jak ty, ty.
Została jakaś menda? Jakaś szmata?
No jest jeszcze, są, są, są. Jakieś O D P. Tam O G D P. Jakoś tak się tam zwą.
Tu ich nie będzie czasem?
No i to mogą być wszędzie teraz. No ja chłopie się zamknąłem w kiblu. Ja myślałem, że będą wchodzić na górę, ale okazało się, że nie. Do cienia go zaparkuję, żeby ten...
O, bo potem tylko nagrzanego siada, nie?
O. Chłopie dupę parzy. Te, te pasy chłopie gorące. Nie idź pan. Nie ma sensu.
A niektórzy mają taką skórę, nie? W aucie. Eko.
O Boże, to skóra to jest najgorsza.
Wtedy jest fajnie, opie.
Dupa się poci. Jak na tym, jak na gamingowym skórzanym. No te kurwa gamingowe krzesła to jest tragedia.
No ja mam.
Ja też.
No ale w domu ci nie świeci słońce na fotel.
No nie, ale jak jest lato, w pokoju masz...
No ale chłopie, gdzie tu fotele w domu, a gdzie tu fotele w nagrzanej furze?
A to też.
Jezu, ja się boję tego strzelać, ty. Nie, no idzie.
Nie strzelaj z-, nie strzelaj z tego, bo ci ammo potem braknie, kurwa.
Ale chyba ten mniejszy recoil wezmę jednak.
No chyba, że na blisko to wtedy.
Co z tego mi da, że ja będę walił tysiąc kulek na sekundę? <laughs> Jak wszystkie dookoła typa. No.
Plecy.
Ta. Akurat od strony oceanu bym się nie spodziewał, nie?
No też nie.
Mam dwa magazynki.
Maczkę słyszę? No, only piątka. Dobra, strefa. Nie wiem, widzę gdzie.
Gdzieś tutaj.
No, to już jest.
Ale co to jest, to ja nie wiem.
No też nie wiem.
Oho. Bot. Tu jest obok tego drzewa.
Nie wiem.
Nice.
To nie on.
Aha, okej. Ja dzisiaj nic nie, zero.
Czekaj.
Jeszcze bot go skubnął, ty.
Nice.
Jeszcze knock. Masz siódemkę? Thank you. Nie, dzisiaj nic nie, nie trafiam, nie wiem co jest.
No kurwa! Bot.
Bot?
No, bot. To, to zajeb. Tu jest. Nie, nie dam rady.
Co, co teraz to umej? Mam cię na barana?
Chuj ze mną, chuj ze mną. Jeszcze trójki mam, fresh, świeże trójki możesz sobie podnieść ze mnie. Ale kurwa, jakie gówno, nie? Pierdolone boty. Przecież to jest to, ta sama sytuacja co ostatnio.
Bym cię nie zdążył ratować, nie? Na plecy.
Nie, wyjebane. Nie, wyjebane, wyjebane.
Bo jeszcze trzech typa. Nie wiadomo, dwóch.
No, chore gówno. Dobra, masz dwieście kulek, powinno ci starczyć. Gówno takie jebane to jest, że ja pierdolę, no przecież...
Siadam i wychodzę do lobby pewnie.
Po chuj ja tam szedłem. No, no.
Ale się pcham w gips, ty.
Szkoda, że ja nie mogę kamerą chociaż obracać.
Co to jest? Bot.
Bo. To, to postrzelaj, to co jak go znokujesz, to będziesz już wiedział.
Mhm.
Aha. Czyli jednak może być chłop. Która jest godzina? Trzy. Dobra, jeszcze jeden. Czy to ostatni minut? Drugi.
Drugi.
Dzisiaj wchodzi.
O, tobie? Na pewno. Mów, co mam robić, ty.
Nie wiem. Tytuł dzisiejszego filmu: Nare- Marek nauczył się grać. No jest gdzieś tam wprost raczej, to ja bym mógł, ja bym na twoim miejscu podszedł.
Gili.
Widziałeś go na prawo. Nie, bocik.
A, dobra. Się wystraszyłem.
Też myślałem, że gili.
Thank you.